Halo, halo, dzień dobry. Oficjalnie po kilku dniach przerwy wróciłem do nagrywania. O tym to może opowiem później, o ile opowiem. Eee, był, była mała wyrwa. Jesteśmy w tym samym miejscu. <clears throat> Jedziemy w to samo miejsce. Eee, I właśnie ruszam. Jest dziewiąta rano. Także taka sytuacja. Odprawiony. Możemy sobie jechać. Haha.
Baby, I'm trying. Oh, you know I'm trying. So have mercy on me.
A już myślałem, że nie spotkam tutaj żadnej znajomej marki. A tu proszę, Spar.
Słuchajcie, w tym kraju nie ma przebacz. Jakby pada deszcz, naprawdę pada deszcz. A policja co? Policja ubrana w płaszcze odblaskowe przeciwdeszczowe i łapią na radar. Właśnie przed chwilą sprintera jedynkę ściągnęli blaszkę. Tak ja się staram tutaj trzymać prędkość e, dozwoloną, bo nie znam tego kraju, więc nie chcę nawet o jeden przekraczać. I w sumie dobrze robię, bo z tego co zauważyłem, to na odcinku no praktycznie niecałych stu kilometrów trzy patrole stały na dziewięćdziesięciu kilometrach. Także średnio mają niezłą. Jak widać, deszcz ich też nie odstrasza.
Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life.
No i w ten oto sposób dojechaliśmy na obrzeża Tirany i muszę wam powiedzieć, że oni tutaj ewidentnie mają coś z południowców z Włoch. Podobny styl jazdy, <laughs> naprawdę.
Halo, halo, więc tak, stoimy na jakimś jednokierunkowej. Zaraz idę pytać, to tutaj, no adres wskazuje, że tu i woda mi leci, kurwa. A jak widać pogoda? Pogoda tutaj nie rozpieszcza. Generalnie leje jak nie wiem. Tu jest jakieś wejście. Nie wiem, zobaczymy. Boże, ten budynek wygląda strasznie. <laughs> Słuchajcie. Zobaczcie. Wszędzie pusto. Schody ruchome nie działają. Windy nie działają. A ja na czwarte piętro idę z buta. No, przyda mi się. No dobra, schodzi się zdecydowanie lepiej. Yy, nie ten adres. No i po robocie. Słuchajcie, okazało się, że towar zostaje na lotnisku, bo dalej będzie wiózł to tutaj już jakby klient klienta, nie wiem jak to nazwać. Gość, który ogarnia klientowi dostawy w Albanii, więc ja to zostawiam na terminalu celnym, na lotnisku. Oni sobie to kończą cło, zawożą towar i wszystko i tak dalej. A my teraz jedziemy do Durrës, na prom do Włoch, czyli dokładnie tak jak myślałem. Ciekawostka jest taka, że podobno można tu za prom płacić tylko w ich walucie, więc będę musiał sobie wypłacić. I jeszcze czeka mnie No, czekają mnie trochę kombinacje alpejskie z ceną za ten prom, prom, bo nie wiem, na ile mi się tam uda znaleźć bilet. Także nie nastawiam się. Najpierw to bym coś zjadł, bo prom jest dopiero o dwudziestej drugiej, więc dzisiaj jak po drodze będzie coś, to sobie stanę zjeść. A potem jedziemy. I płyniemy. I o dziwo myślałem, że płynie ten prom krócej niż z Grecji, a się okazuje, że płynie dziesięć godzin. No jedź, gościu. Gdzieś tu była moja maska. Nie wiem. A wszelki wielki ją wdzieje. Bo to nie wiadomo. Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia. Jestem tu pierwszy raz. Tam jest jakaś bramka już ze światłami. A tu są jakieś agencje bileciarskie, więc yy, postanowiłem sobie, że zajrzę najpierw tutaj. Zobaczymy w ogóle, po ile oni tam bilety mają. Jak będzie w miarę tanio, to biorę i jadę. No. A jak nie będzie tanio, to... Jak nie będzie tanio, to nie będzie. E, no więc tak, <laughs> update sytuacyjny. Stwierdzam, że chyba osiwiałem już przez tą Albanię. dwieście dziesięć euro bilet. Także taka sytuacja. Dopiero po piątej mogę wjechać na port. Czyli... Nie wiem, która jest godzina. Za trzy i pół godziny. Jedziemy coś zjeść. Dobra. Zaparkowałem na takim podwórku u gościa. Parking restauracyjny, super. Grillowany ser zawsze spoko. <laughs> A, muszę wyjątkowo komicznie... Kurde, słońce wyszło. Muszę wyjątkowo komicznie wyglądać. <laughs> O Boże, dawno się nie jadłem tak dużo tak dobrych owoców morza.
Spoko, nie? W ogóle jakby ktoś pytał o cenę, to ten ser wędzony plus to, co widzicie teraz na zdjęciach, kosztowało mnie czternaście euro. Eee, skierowali mnie na skaner. Przyjechałem na skaner, ustawiłem się w kolejce, grzeczny chłopiec. I celnik, który tam wpuszczał z ulicy w kolejkę, kazał mi po prostu wjechać bez kolejki. Ale Albańczycy są chyba innego zdania, bo puścił mnie tutaj przez podwórko. Bo tak, yy, tam macie wjazd do skaneru, na skaner, tam po prawej. Tu stoi jedna ciężarówka, tu stoi druga ciężarówka. I one chyba nie do końca chcą mnie wpuścić bez kolejki. <laughs> Nie wiem. No i proszę Państwa, stała się jasność. Okazało się, słuchajcie, że wjechałem z jedną ciężarówką. O, z tą. Przygód dalszy ciąg. Idę wzdłuż w ogóle tutaj parkingu ciężarówek. Postawili mnie tam na końcu. I mam się iść gdzieś odczekować, odbić, zameldować. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, szczerze mówiąc. O, tu panowie koło zmieniali. Gdzieś na terminal. Tutaj jest coś, ale czy to jest to? Czy to jest to?
Powiem wam, że jeszcze może być cyrk. Właśnie mnie pani poinformowała, że Czarnogóra jest strefą zagrożoną. Może być tak, że przez to, że byłem w Czarnogórze przez ostatnie czternaście dni, a byłem w tej Czarnogórze <laughs> dwa razy, <clears throat> mogą mnie nie wpuścić dzisiaj na prom. Nie chcę tutaj nikogo straszyć, bo jutro mam w teorii załadunek, więc wolałbym dzisiaj popłynąć. Pora w końcu zrobić jakieś kilometry, kurna. Właśnie się tak zastanawiam, na co mi ta chłodnia <laughs> działająca. Słuchajcie, dzień się kończy. Zdecydowanie muszę przyznać, że po stronie albańskiej port yy, ma większy ład niż te włoskie porty. We włoskich portach jest jeden wielki rozgardiaż. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że albańskie drogi generalnie w porównaniu z Czarnogórą widać, że tutaj wojny nie było. Naprawdę, ten kraj, jeżeli chodzi o drogi, dużo lepiej stoi. Owszem, jeżeli chodzi o ruch drogowy, tak jak wielu z was mi mówiło, ma swoje prawa, rządzi się swoimi prawami, ale dość szybko się tutaj odnalazłem, więc nie narzekam. Koniec tej przygody. Jutro ładujemy we Włoszech gdzieś tam na wschodnim wybrzeżu. I kierunek Francja. Także pora zacząć robić znowu kilometry. Iha!